Mamy wtorek, ja miałam w tym tygodniu sobie zrobić przerwę, słuchajcie, od nagrywania tygodniową, ale no nie wyjdzie, bo tak już się powstrzymywałam robiąc ten obiad, bo zrobiłam świetny obiad. Tutaj mam taką sałatkę z pieczonym kalafiorem w przyprawach takich bliskowschodnich, do tego wege gyros, pieczona marchewka, buraczki i dressing z musztardy francuskiej, miodu i czosnku. I powstrzymałam się to robiąc, ale teraz zrobiłam i wyszło takie słońce, że popatrzcie tylko na to. Także taki jedyny kadr z tego tygodnia i po prostu musiałam Wam się pochwalić. Witam Was nietypowo w czwartek. W planach było, że w tym tygodniu nie nagrywam, no ale nie mogłam wytrzymać i wyszło jak wyszło, także bierzemy się za domowy ramen, bo słuchajcie, byłam wczoraj z moimi dziewczynami na mieście i, i nie wiem, czy ktoś też tak ma, że po wszystkim co gazowane bolą Was zęby. Ja autentycznie dzisiaj nie jestem w stanie nic pogryźć. Na śniadanie zjadłam skyra z prażonymi jabłkami, na drugie śniadanie zjadłam mus owolowo, także na obiad też muszę zjeść coś miękkiego, więc padło chyba na ramen i ugotuję sobie do niego ten makaron udon, więc mam nadzieję, że go pogryzę, ale naprawdę tak jak dzisiaj nie bolały mnie chyba nigdy te zęby. Zawsze miałam to, wiecie, w takim mniejszym lub większym nasileniu, ale dzisiaj to jest po prostu tragedia, nie jestem w stanie po prostu ugryźć chleba. Nie wiem, czy ktoś z Was, nie wiem, czy ktoś z Was też tak ma, jak tak, to napiszcie mi, że ja nie jestem z tym sama. Wydaje mi się, że z tego, co wyczytałam, moje szkliwo jest po prostu tak wrażliwe na niektóre kwasy zawarte w napojach gazowanych i tak reaguję na to, ale powiem Wam, że to jest po prostu koszmar. Jeszcze miałam ochotę na kruszonkę, miałam ochotę na drożdżówkę, w planach było, że dzisiaj sobie zjem drożdżówkę na śniadanie. Mam dzisiaj imieniny, także myślałam, że sobie zjem, wiecie, imieninową drożdżówkę na śniadanie, no ale wyszło jak wyszło i musiałam po prostu zjeść coś miękkiego, czego nie będę musiała gryźć. A miałam jeszcze właśnie w tym moim śniadaniu, słuchajcie, rodzynki, bo dałam sobie troszeczkę takiego musli i myślałam, że się zapłaczę, jak gryzłam te rodzynki. <laughs> To po prostu coś strasznego, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, zmiana koncepcji. Robię jednak zupę krem, tylko po prostu, żeby sobie pojeść, dodam do niej ziemniaka zblendowanego, bo nie wiem, czy dam radę pogryźć makaron. Także robimy dyniowy krem, taki dyniowo-marchewkowy z ziemniakiem. Myślę, że doprawię to jakoś cynamonem, dam na to troszkę chili, mleczko kokosowe i będzie perfekt.
Ja kocham robić kremy z pieczonych warzyw, więc właśnie tak zrobiłam. Marchewkę, ziemniaka i cebulę pokroiłam w takie średniego rozmiaru kawałki, tak jak właśnie tutaj widzicie. Doprawiłam to przyprawą do dań z dyni i wlałam troszkę oleju z orzeszków arachidowych. Miałam, jak widzicie, zamrożoną dynię w zamrażarce, ale jeśli nie macie, to też upieczcie razem z tymi warzywami. Piekłam jakieś piętnaście minut, potem to zblendowałam z odrobiną wody i finalnie zamiast mleczka kokosowego dodałam trochę napoju owsianego i wyszło naprawdę genialnie. Miało fajny posmak i pamiętajcie, żeby to gładko zblendować.
Zrobimy sobie jeszcze unboxing, przepraszam Was za huczenie w tle, mam nadzieję, że jakoś mocno tego nie słychać.
Planuję w ogóle kupić mikrofon, żeby móc do Was gadać jak, jak coś w airfryerze. <laughs> Postanowiłam, że zamówię sobie, słuchajcie, frezarkę do paznokci, bo robię sama paznokcie od szóstej klasy podstawówki i zawsze ściągam je pilnikiem. Po prostu stwierdziłam, że już mam tego dość i jakby robię te pazury na tyle długo, że wiem, że ja nie przestanę ich robić. I kupiłam sobie nareszcie frezarkę, żeby sobie, wiecie, elegancko ogarniać skórki, żeby łatwiej ściągać żeli hybrydę. Także odpakowujemy razem. To jest frezarka Exo Eco. Ogólnie ja szukałam czegoś do dwustu pięćdziesięciu złotych i w tym przedziale cenowym wyczytałam, że tylko ta się do czegokolwiek nadaje. To jak coś nie jest żadna reklama, ja robiłam <laughs> research mega długo i bardzo mi się podoba wizualnie. Także zobaczymy, jak ona wygląda na żywo. Jak wiecie, jest rozmiarowo, wagowo. Oczywiście Wafutek musi obwąchać wszystkie paczki, które przyjdą, bo widać, że tak zapakowane przychodzą też smaczki dla niego. Także otwieramy to wspólnie. Wiecie, że dla mnie bardzo ważny jest estetyczny walor rzeczy, których używam. Także z takim zgrabnym sześcianem, nawet nie sześcianem, prostopadłościanem, bo nie jest kwadratowa zupełnie. I ma taki estetyk w sumie kokpit. Kokpit? Nie wiem w sumie, czy frezarka ma kokpit. Uznajmy, że to jest kokpit. I moja zupencja już zblendowana. Słuchajcie, wyszło mi strasznie dużo. Mamy tutaj jakiś litr zupy i ja nie wiem, czy nie zostawię sobie tego jeszcze na jutro do obiadu. Bo w planach mam jutro nagrać dzień jedzenia i zrobić steki z kalafiora. I myślę, że taki musik do steków z kalafiora właśnie tak wschodnio doprawionych będzie genialny. Także chyba sobie troszkę tego zostawię. I, i miałam w planach podgrzewać to jeszcze, wiecie, w garnku, na palniku, ale będę leniwa, pójdę po najniższej linii oporu i przełożę to już do miski i zagrzeję sobie to po prostu w mikrofali, żeby było szybciej, także let's go. Witam Was w piątek. Ja dzisiaj nagrywam cały dzień jedzenia, także robimy taką małą przerwę we vlogu. Jeśli biorę za śniadanie, oczywiście pokażę Wam efekt końcowy, ale przepis i proces przygotowania po prostu znajdziecie w innym filmie.
Zjadłam śniadanie i właśnie robię sesję do pracy i powiem Wam, że wchodzą mi tak cudne foty, ale światło jest fatalne. Przepraszam Was za ten migający telewizor, już go zasłaniam. Światło jest fatalne, cały tydzień mi tak pięknie świeciło słońce, a w dzień, w którym mam robić zdjęcia, jest szaro, buro, ale i tak troszkę mi odpada i patrzcie, jakie to jest piękne. Robiłam te foty w tej ciemności i tradycyjnie oczywiście jak skończyłam, wyszło mi słońce i wpadają mi teraz piękne promienie. A się totalnie nie zapowiadało. Gdybym wiedziała, to bym poczekała. No ale już się do tego przyzwyczaiłam. Szczerze mówiąc, zawsze tak mam, że jak robię foty i skończę, to wtedy zaczyna mi świecić światło. Przez to często jem bardzo zimne śniadanie. <laughs> Nie mogę się powstrzymać i nagrywam potem jeszcze dwa razy tyle kadrów w słońcu, bo wiecie, w słońcu wszystko wygląda piękniej. No ale cóż, teraz już tego nie zrobię jeszcze raz, bo mam dzisiaj naprawdę dużo do robienia, ale i tak wyszło pięknie. Ale wiecie, jestem perfekcjonistką totalną i u mnie zawsze musi być idealnie i muszę ze sobą walczyć trochę, żeby nie nagrywać tego wszystkiego jeszcze raz w słońcu. No ale jest dobrze, piękne wyszły te foty, także nie przejmuję się, a przynajmniej udaję, że się nie przejmuję. Ja byłam jeszcze na szybkich zakupach w Biedronce i kupiłam hummus, bo dzisiaj do obiadu nam będzie potrzebny. I robimy steki z kalafiora. W ogóle patrzcie, jakiego mam wielkiego kalafiora. On ważył ponad półtorej kilo chyba, więc jem go już praktycznie od tygodnia i dopiero tutaj tak go, wiecie, ubyło troszkę. Mówiłam, że robimy steki z kalafiora. Witam Was z piątkowego spaceru. Mi się dzisiaj pospało, nawet trochę za długo, bo wstałam chyba pięć po ósmej, coś takiego. Ale powiem Wam tak, nie żałuję, chociaż jestem taka trochę odklejona, bo ja jak tak dłużej pośpię, to potrzebuję czasu na dojście po prostu do siebie. Teraz mamy jakąś ósmą czterdzieści. Tak, mamy ósmą czterdzieści, my sobie spacerujemy. E, ładna pogoda nam się dzisiaj wyrenderowała, muszę Wam powiedzieć. Także delektujemy się <laughs> pogodą i wracamy, robimy naleśniki. Dzisiaj jeszcze musimy pojechać na zakupy i idziemy do mnie do domu rodzinnego, bo jest sobota, jutro mam egzaminy, a moja babcia miała urodziny, także jedziemy dziś po prostu. I planujemy wyjechać tak pewnie jakoś o trzynastej, więc e, musimy się sprężać, no ale waflowi spaceru <laughs> skracać nie będę, bo dawno nie byliśmy w sumie na takim długim, bo pogoda była fatalna i tak jakoś całkiem średnio się chodziło, bo tutaj wiecie, ten cały teren, jak jest wilgoć, to jest jakaś tragedia, bo on jest taki podmokły.
Jestem właśnie w trakcie smażenia naleśników. Nie pokazuję Wam, bo przepis macie w tygodniu śniadań. Tam będzie Wam go najłatwiej znaleźć, macie go pokazanego, to wiecie, step by step. A nie będę Wam milionowy raz nagrywać, jak robię te naleśniki, bo robię je dosłownie w każdym weekly. Ale dzisiaj, dzisiaj głównym, główną rolę będą zgrywać prażone jabłuszka. Słuchajcie, one są takie pyszne. To jest akurat z Lidla, wiecie, jest jakiś taki stand z regionalnymi produktami i one są z tego. I są lepsze niż chyba wszystkie inne prażone jabłka ze słoika, które jadłam. Oczywiście, wiecie, najlepsze są takie, jak się zrobi samemu, no ale jak chce się na szybko, to mega Wam polecam. I smażę naleśniory dalej. I
Witam Was w niedzielę. Jest właśnie ósma, ja mam dzisiaj na dziesiątą egzamin na uczelni i spędzam dzisiaj poranek w piżamie. Bardzo dawno takiego nie miałam. Myślę, że spokojnie z dwa miesiące. Ostatnio chyba tak spędziłam poranek, gdy byłam chora. Planuję jeszcze zrobić jogę, pouczyć się może troszkę i ogarnąć troszkę rzeczy do pracy. Mm, I co? Bierzemy się za jogę, robimy śniadanie. Dzisiaj mam ochotę na coś na słono, słuchajcie, bo wczoraj byliśmy u mnie w domu, jak widzieliście, i się najadłam tyle słodkiego i pączków, i szarlotki, że trzeba po prostu to jakoś przełamać. Będę robić chyba takiego omleta z hummusem i awokado, takiego wiecie, mega basic, szybkiego, ale bardzo mam na takiego ochotę. W sumie to mam głównie ochotę na awokado. Tak jak widzicie, moja awokado faza trwa, także let's go!
A to będzie chyba najbardziej banalny przepis, jaki Wam kiedykolwiek pokazałam. Po prostu dwa jajka mieszacie widelcem z odrobiną soli. W międzyczasie pokroiłam sobie awokado, a zapytacie, co to będzie, bo w sumie Wam nie wspomniałam, będzie to omlet. Patelnię natłuszczamy masełkiem, wylewamy na nią naszą wcześniej przygotowaną masę, dodajemy pokrojone pomidorki koktajlowe i smażymy po prostu pod przykryciem. Po jakimś czasie obracamy i w sumie to tyle. Do środka dajemy Wasze ulubione dodatki. Ja dałam akurat hummus, roszponkę, awokado i tyle. Śniadanie gotowe. Uwielbiam czasami takie mega proste, wręcz banalne połączenia i wypiłam herbatę z mojego cudownego kubka.
Powróciłam już po moich dwóch egzaminach. Mam nadzieję, że ostatnich, że nie będę nic poprawiać. I robimy świetny obiad. Robimy burgery. Takie klasyczne, wiecie, mięsne i my do burgerów zawsze kupujemy to mięso. Ono jest z Lidla i jest naprawdę super. Smażymy je na patelni bez tłuszczu. Nagrałabym Wam, wiecie, cały proces, ale mam piętnaście procent, więc Wam tylko tak opowiem przed i pokażę taki, wiecie, final efekt. Także to mięsko i mamy takie świetne bułki maślane. Tadam! Takie mm, maślane, one są takie fajne, lekko, wiecie, słodko-słone. Ja uwielbiam burgera z takimi bułami. Całość sobie pewnie jeszcze podsmażymy w airfryerze. Witam Was, ja właśnie będę jeść śniadanie i chcę się tylko pożalić, że wstawanie u mnie ostatnio to jest po prostu tragedia. Także życzcie mi chociaż smacznego i żeby ten dzisiejszy dzień już mi minął, bo w tym tygodniu wstaję tylko, słuchajcie, dwa dni o takiej godzinie, a jutro mam na popołudnie, w środę mam wolne i w czwartek jeszcze tylko wstaję, tak mega się cieszę. Wróciłam właśnie z pracy, mam jakąś trzynastą chyba, trzynastą trzydzieści i biorę się za obiad. Dzisiaj ekspresowo, bo słuchajcie, kupiłam sobie takiego gotowego pstrąga łososiowego i mam tutaj batata, do tego jeszcze buraczki, upieczemy sobie to wszystko w airfryerze i będzie obiad w sumie w piętnaście minut, no może w dwadzieścia, licząc obranie i pokrojenie batata. Także zabieram się do robienia, bo mam w planie dzisiaj jeszcze wyjście na kawusia albo na maczę, nie wiem w sumie na co mam ochotę, chyba mi się napiła maczy, no ale to jeszcze zobaczę. I się muszę jeszcze troszkę ogarnąć, bo dzisiaj, tak jak pamiętacie, poranek nie należał do najłatwiejszych i taka jestem troszkę, że tak powiem, nieogarnięta. Także wróciłam, piłam maczę i dostałam gratisową mini cynamonkę i było przepyszne. Jeszcze byłyśmy w galerii, bo chciałam sobie kupić botki, takie na obcasie, ale nic, nic nie znalazłam, chociaż mierzyłam jedne całkiem ładne w Zarze, no ale to jednak nie było to, bo one były tak jakby w szpic, ale miały takie kwadratowe zakończenie podeszwy, wiecie, cały but był w szpic, a miały kwadratowe zakończenie podeszwy, nie wiem jak wam to wytłumaczyć. I tak bardziej niż szpic chciałam z takim, wiecie, prostokątnym noskiem, bo mi się ostatnio mega podobają, ale muszę poszukać czegoś gdzie indziej, no bo mm,
Na stronie Zary te, co chciałam, najbardziej są wyprzedane, bo wiecie, <laughs> po prostu teraz jest szał na te buty. No i ja też niestety temu uległam. Nie patrzcie w ogóle na ten bałagan <laughs> na mojej y, toaletce, bo się malowałam szybko przed wyjściem. Wróciłam ze spaceru, już miałam dwadzieścia minut na ogarnięcie się, także nie ogarnęłam jeszcze po sobie, a dosłownie w tej chwili weszłam do domu. Mm, Także taki update dnia. I teraz będę jeść kolację, tylko jeszcze nie wiem, co zjeść, ale myślałam nad gotowanym jajkiem albo nad, nie wiem, jakieś kanapki. Mam ochotę, mam ochotę na chleb, albo najlepiej bym zjadła taką kajzerkę z żabki. Chociaż w sumie skyra z granulą też bym zjadła, albo pudding proteinowy. Nie wiem, w sumie muszę przemyśleć, co jem jutro na śniadanie, bo ja lubię <laughs> jeść ogólnie taki fun fact na zmianę, słodkie, słone, słodkie, słone. Nie lubię tak, wiecie, na przykład na kolację zjeść coś na słono i na śniadanie potem też na słono, jakby nie klei mi się to, bo ja zawsze mam ochotę na słodkie, więc wiecie, muszę mieć równowagę, bo jednak nie można jeść wszystkiego na słodko, także będę się brała za kolację. Muszę jeszcze ogarnąć parę rzeczy na komputerze.
Witam się z wtorkowego spaceru. Ja mam dzisiaj do pracy na trzynastą, także pospaliśmy sobie. Miałam wstać w planach w sumie szósta pięćdziesiąt, ale wstaliśmy jakoś siódma czterdzieści, coś w tym stylu. Ale słuchajcie, powiem wam to po raz kolejny, potrzebowałam po prostu <laughs> tego snu, no bo wczoraj spałam cztery godziny i jeszcze coś mi się śniło, więc się totalnie nie wyspałam. A miałam w sumie prawie cały dzień poza domem, więc potrzebowałam się troszkę zregenerować i teraz sobie spacerujemy, ładnie świeci, ale jest minus sześć stopni. Mimo wszystko jest mega przyjemnie i uwielbiam taką pogodę. Zwracamy, robimy śniadanie, nie mam pomysłu tylko totalnie co zjeść i chyba jeszcze umyję włosy i w tym czasie się namyślę. Myślałam nad takim, wiecie, jakby jajochlebkiem premium, ale w sumie nie wiem, bo jutro chcę zjeść jajecznicę, mam rozmowę o pracę, choć nie mówcie nikomu. <laughs> I zawsze jak mam jakieś ważne życiowe wydarzenia, to po prostu jem jajecznicę. Jakby nie wiem czemu, ale tak mam po prostu od zawsze. Czy to przed egzaminem na prawo jazdy, czy przed jakimiś maturami, przed, przed wszystkimi ważnymi wydarzeniami jem jajecznicę. Jakby każdy ma jakieś swoje dziwactwo <laughs> i to jest moje. I już spacerujemy dalej i wracamy. Zrobiłam sobie taki everything shower i czuję się taka fresh. Jeszcze mam na sobie nowy dres, bo byłam wczoraj w H and M i kupiłam sobie trzeci kolor moich ukochanych dresów, tych takich szerokich. Ja Wam je pokazywałam, jak kupowałam sobie pierwsze. <laughs> Chyba beżowe miałam jako pierwsze, potem sobie dokupiłam jeszcze szare i ostatnio sobie kupiłam tą bluzę i stwierdziłam, że chcę mieć też z niej komplet, bo jest świetna po prostu, jest grubiutka, cieplutka. Więc mam teraz czarny komplet dresowy i będę robić śniadanie. Bo świeci mi słońce do kuchni, niespotykane totalnie. Mamy dziewiątą trzydzieści, miejmy nadzieję, że ten bieg słońca się tak zmieni, że ono mi zawsze będzie tutaj elegancko świecić. A robimy świetne śniadanie, bo robimy takiego tosta, Jajo tosta, taki ala jajo chlebek, ale nie robimy go z klasycznego chleba na zakwasie, tylko mam taki chlebek ale japoński, tostowy, taki grubiutki i do środka damy jeszcze szynkę parmeńską, awokado i to będzie cudne. I damy na to tonę, po prostu tonę szczypiorku. Także biorę się do robienia, bo w sumie to już mega zgłodniałam.
Mówiłam Wam, że lubię klasykę, ale lubię ją też w nieco takim bardziej fancy wydaniu, także robimy tutaj jajo chlebek wersję premium. Jajko z odrobiną mleka, szczypiorkiem i Waszą ulubioną przyprawą musicie rozmieszać tak mocno widelcem i potrzebujecie tutaj jakiegoś maślanego pieczywa. Ja miałam akurat taki chlebek japoński, ale fajnie też się sprawdzi chałka albo w sumie nawet zwykłe pieczywo na zakwasie, ale będzie to już troszkę inaczej smakować. Te chlebki tak obtaczamy i kładziemy na patelni. Ważne tutaj, żeby wybrać taką patelnię, na której one się zmieszczą tak właśnie obok siebie. I wylewamy resztę naszej tej masy jajecznej i czekamy, aż nam się to zetnie. Po tym czasie obracamy, dajemy nasze ulubione dodatki. Ja dałam tutaj mozzarellę, awokado, szynkę parmeńską i jakąś zieleninę, bo ja wiecie, muszę mieć zawsze zieleninę. Zamykamy to w taki sposób, przyciskamy trochę do tej patelni, żeby się zesmażyło z jednej strony, potem obracamy na drugą i w sumie to ready. Mega proste, ale efekt jest po prostu wow. Ja nie mogłam się napatrzeć na to śniadanie i na górę dałam jeszcze oczywiście tonę szczypiorku, bo wiecie, że ja po prostu kocham, kocham, ale to naprawdę kocham szczypiorek. No, patrzcie.
To śniadanie mi wyszło tak piękne, że robiłam chyba mu zdjęcia z pół godziny i właśnie mi się <laughs> dosmaża na patelni, bo szczerze mówiąc to, to przewidziałam i z drugiej strony go tak wiecie, nie zesmażyłam mocno, żeby móc go jeszcze włożyć na patelnię, także on mi się tam kończy grzać i zaraz będę jeść i zrobimy test smaku, czy smakuje tak pysznie jak wygląda. Mam nadzieję, że tak, no bo jakby co by tam <laughs> mogło pójść nie tak totalnie. Na wierzch dałam jeszcze, tak jak widzieliście, właśnie to chili i polałam miodem i jestem bardzo ciekawa tego połączenia, bo na przykład samo awokado z chili i miodem to jest moje ukochane kombo po prostu ever. I ciekawa jestem, jak to się zgra jeszcze właśnie z tym chlebkiem japońskim i jajkiem, bo tak zaryzykowałam trochę. No ale zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Już się nie mogę doczekać, słuchajcie. Zacznę montować, mam dziesiątą trzydzieści, więc w sumie mam jeszcze półtorej godziny do wyjścia do pracy. Włosy mam jakieś takie troszkę napuszone, <laughs> bo umyłam je innym szamponem niż zwykle, ale one czasami potrzebują takiego dnia, że tak powiem, napuszenia. Dobra, bo już mi tam pokrywka skacze, także lecę. Robię test smaku, ja nie mam pojęcia totalnie, jak się za niego zabrać, bo on jest dosyć grubiutki. On ma taką grubość takiego solidnego burgera, także testujemy i jest w miodzie, przez co się lepi i wiem, że będę brudna. Jest przegenialny, ale następnym razem dam do środka ketchup i go zrobię takiego, wiecie, bardziej pomidorowego. Teraz chyba na wierzch sobie dorzucę ten ketchup. Myślę, że on mi się z tym miodem tutaj jakoś bardzo nie pogryzie. Mam taki ketchup w ogóle Z Madero w słoiczku, z czosnkiem, tymiankiem i miodem. I on jest przepyszny. To jest najlepszy ketchup, jaki jadłam. Próbowaliśmy go u mnie w domu. I byliśmy w sobotę i się po prostu oboje zakochaliśmy. I nie wiem, czy teraz kupimy jakikolwiek inny ketchup. Już Wam go pokazuję. Zobaczcie, on wygląda tak. Madero to jest ten biedronkowy brand i on kosztuje coś chyba około trzech złotych, także wcale nie jest jakiś mega drogi, a jest naprawdę świetny. Hot dogów go nie użyjemy, wiadomo, no bo trudno by było wcisnąć tak łyżeczką, ale tosty z nim, słuchajcie, nasza pizza z patelni z nim to jest po prostu coś wspaniałego. Ja tego tościka, słuchajcie, dam radę zjeść ogólnie tak widelcem go krojąc, bo on jest bardzo miękki. Wafel coś kombinuję. Dam radę go zjeść tak widelcem krojąc, bo on jest mega mięciutki. Nie spodziewałam się, że tak dam go radę zjeść. Nawet mogłabym go, wiecie, rozłożyć tak jakby na dwie części. Bez sensu, bo wtedy nie będę mieć wszystkich dodatków. A chcę mieć wszystkie dodatki. Tyle filozofii. Biorę się za montowanie filmu do Was, bo prokrastynuję to już strasznie. Także zaczynamy, ale szybko pójdzie, bo będzie to dzień jedzenia smacznego. Wiem, że Was to boli, on wyglądał tak pięknie, ja na niego nawaliłam tonę keczupu. No ale wiecie, czasami trzeba. Ketchup pasuje do wszystkiego. Ogólnie kocham ketchup, mogłabym jeść wszystko z ketchupem. Taki fun fact w sumie o mnie. Witam Was w środę. Ja właśnie robię śniadanie ekspresowe, bo mamy już dziewiątą trzydzieści. Miałam w planach je zjeść dzisiaj trochę wcześniej, bo jakoś o trzynastej jedziemy. Także chciałam jeszcze sobie zjeść, wiecie, drugie śniadanie, ale no przesunęło mi się w czasie, bo pyknęłam jeszcze pranie i okazało się, że jest promka na kosmetyki, które chciałam, więc musiałam skompletować sobie koszyk, bo chciałam wytestować do dłuższego czasu te kosmetyki z Lekko, bo teraz dosłownie wszędzie je widzę i chciałam się przekonać. Zamówiłam sobie żel do mycia twarzy i krem, także będziemy testować już pewnie w ten weekend. I się nie mogę doczekać, ogólnie uwielbiam testować nowe kosmetyki. Mam ostatnio jakąś obsesję na tego punkcie. I robię sobie ekspresowo teraz jajecznicę. Do tego, nie wiem właśnie jeszcze czy piję kawę, czy herbatę. Nie wiem, na co mam ochotę, bo chciałam jeszcze wypić dzisiaj matchę. Tak mniej więcej około jedenastej, tak wiecie, jak sobie zrobię jogę, bo miałam ją robić przed śniadaniem, ale jestem głodna, więc po prostu ją zrobię po, bo bez sensu, żebym doprowadzała siebie do takiego, wiecie, momentu, gdzie już będę chciała tak szybko jeść i mi będzie wszystko zlecieć z rąk, no bez sensu totalnie. Robię moją jajecznicę i odezwę się pewnie do Was jakoś koło południa, albo jak będę robić jogę, nie wiem, zobaczymy.
Po jodze zjadłam sobie drugie śniadanie, wypiłam matchę i słuchajcie, szykowałam się na rozmowę o pracy, także powiem Wam, że zbliżają się prawdopodobnie zmiany. Żeby to uczcić, jeszcze w drodze powrotnej wstąpiliśmy po pizzę.
Nie odzywałam się do Was praktycznie cały dzień. Mamy dwudziestą trzecią. Miałam jutro na szóstą do pracy i miałam jeść na śniadanie kanapkę z camembertem. I otwieram lodówkę i okazało się, że nie mamy camemberta, także ekspresowo robię sobie właśnie placuszki bananowe, znaczy ciasto na placuszki bananowe i rano sobie je, wiecie, wrzucę tylko na patelnię i w tym czasie się ogarnę i one będą ready, bo w sumie tu mam takiego już zdychającego banana i trzeba go wykorzystać, a z takiego placuszki wychodzą najlepsze. Damy sobie do środka chyba maliny i białą czekoladę, bo mam ostatnio mega, ale to naprawdę mega fazę na białą czekoladę. Po prostu mogłabym jeść samą białą czekoladę. Ja od zawsze lubiłam białą czekoladę, ale ostatnio mi jakoś tak, wiecie, wyjątkowo smakuje. Nie mam pojęcia czemu. Także robimy placuchy i idę już spać, żeby się chociaż trochę wyspać. Jutro idę też na rzęsy, także w sumie będę miała okazję się wyspać na rzęsach. No to jest dobry plan, także robimy. Się do Was z rana, bo uświadomiłam sobie w ogóle, że to miała być wczoraj wieczorem końcówka tego vloga, bo ja go zaczęłam nagrywać w czwartek i dzisiaj też mamy czwartek, także co to wiecie za weekly, który trwa ponad tydzień, to już by nie był weekly, tylko weekly plus jeden i albo weekly plus dwa, <laughs> także chciałam się z Wami pożegnać. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście dziękuję bardzo za obejrzenie i proszę Was bardzo o zostawienie komentarza po sobie i łapki w górę, bo ostatnio YouTube'owe zasięgi to jest jedna wielka masakra. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i pa pa!